Relacje między Bizancjum a Europą Zachodnią możemy ująć słowami od wzajemnej fascynacji po głęboką nienawiść. Tak jak w życiu bowiem, tak i w rodzinie najgorsze spory i kłótnie mają zawsze największy przebieg. Rodzina z naszej opowieści ma długie i wielowiekowe tradycje, a wywodzi się od wspólnego przodka, jakim jest Cesarstwo Rzymskie. W momencie jego upadku w czterysta siedemdziesiątym szóstym roku pod naporem plemion germańskich na Europie, w Europie tworzy się nowy podział, tworzy się nowa Europa. Na zachodzie Europy zapada na kilka wieków zasłona wieków ciemnych, rozpoczynając nową epokę zwaną średniowieczem. Na wschodzie natomiast nadal króluje dawne cesarstwo z nową stolicą Konstantynopolem, gdzie nadal mamy do czynienia z antykiem, gdzie kwitnie kultura rzymska i cały czas kontynuowane są tradycje. Konstantynopol, Nowy Rzym, boryka się oczywiście z własnymi problemami, ale grzeje się nadal w chwale antycznej kultury. Wspólny dla Zachodu i Wschodu Europy jest fundament cywilizacyjny, jakim jest religia chrześcijańska. Osoba Chrystusa łączy obie części Europy, jednak obydwie te wspólnoty zaczynają stopniowo i definitywnie się rozchodzić. Decydujące są tutaj czynniki kulturowe, które mają wpływ na to, jak postrzegane jest chrześcijaństwo. Na zachodzie Europy językiem dominującym jest łacina, natomiast na wschodzie, czyli w Bizancjum, początkowo również, jednak jest ona stopniowo i systematycznie wypierana przez Grekę, zarówno w liturgii kościelnej, jak i na cesarskim dworze. Na zachodzie Europy rodzi się nowy etos rycerski, a władza świecka rywalizuje z władzą kościelną o prymat. Na wschodzie natomiast jednowładztwo jest w rękach cesarza, który rządzi zarówno państwem, jak i kościołem. Zasadnicze różnice występują w doktrynie religijnej, jak i liturgii. W kościele zachodnim językiem liturgicznym jest łacina, księży obowiązuje celibat, a podczas mszy używana jest komunia przaśna. Na wschodzie komunia podawana jest w postaci chleba na zakwasie, księża mogą posiadać rodziny i dzieci, a w liturgii używany jest język grecki. Różnice doktrynalne służą tak naprawdę jedynie za pretekst do konfliktu, zaś jego prawdziwym źródłem jest polityka, która jak zawsze jest źródłem ludzkich ambicji i żądzy. Konflikt między wschodem a zachodem Europy rozpoczyna się o to, kto jest najważniejszy w kościele.
Od czasów cesarza Justyniana biskup Konstantynopola nosi tytuł patriarchy. Jest jednym z wielu patriarchów, tak jak patriarcha Rzymu, Jerozolimy, Antiochii czy Aleksandrii. Aby nadać mu większy splendor i rangę, cesarz dodaje do tego tytułu przydomek patriarcha ekumeniczny. Na takie diktum nie godzi się jednak biskup Rzymu, zwany papieżem. Jest on uważany przecież za następcę świętego Piotra, ziemskiego namiestnika Chrystusa. W papieskim herbie dodatkowo znajdują się klucze do Królestwa Niebieskiego, nikt więc nie będzie narzucał jemu pierwszeństwa. Spór nabrzmiewa i jak to zwykle w sporach bywa, pada o jedno słowo za dużo. W naszej opowieści tym słowem jest łaciński termin filioque, oznaczający dosłownie i syna. Na Soborze Nicejskim ojcowie Kościoła przyjęli wyznanie wiary, tak zwane credo, rozpoczynające się słowami wierzę w Boga. W ujęciu bizantyjskim wyznanie wiary głosiło, iż Duch Święty od Ojca pochodzi. Natomiast w Kościele Zachodnim dodawano do tego to słówko filioque i w efekcie wybrzmiewało to, iż Duch Święty od Ojca i Syna pochodzi. Ten spór, który zaczyna coraz bardziej nabrzmiewać, doprowadza do konfliktu na tle liturgiczno-religijnym. Aby załagodzić ten spór, papież wysyła swojego legata, kardynała Humberta, do Konstantynopola. Ma on, to, ma on doprowadzić do załagodzenia konfliktu. Jednak ambitny i arogancki kardynał do tego stopnia skłócił się z patriarchą Konstantynopola Celulariuszem, że w efekcie obaj dostojnicy obrzucili się y, klątwami, nazwali heretykami, a w efekcie Humbert musiał uciekać z miasta w obawie przed linczem. To wydarzenie stopniowo doprowadza do tak zwanej schizmy wschodniej, czyli zerwanie relacji między kościołami zachodnimi i wschodnimi, a w efekcie doprowadza do narodzin nowego kościoła wschodniego, zwanego prawosławnym lub ortodoksyjnym, od greckiego słowa ortoksos, czyli prawidłowo wierzący, prawdziwy.